Cześć, z tej strony Daniel i zapraszam Was na 46. odcinek z serii Shadow of the Tomb Raider, a zarazem drugi odcinek dodatku Cena Przetrwania, gdzie musimy się dostać do grobowca Szósta Pieczęć. No to co? Idziemy. Ulala. Dobrze. Spróbujmy się tutaj jakoś odnaleźć, nie? <laughs> Zabrzmiało groźnie. <laughs> Dobra, lecimy. Ulala. Mhm. Wow.
To musi być ten czerwony grzyb, o którym Amaru wspominał w liście. Z pewnością jest zabójczy.
Aha.
Muszę umieścić działo w odpowiednim miejscu.
Działo? Aha. <laughs> Dobrze. No to co mamy? Co tu się działo?
Muszę umieścić działo w odpowiednim miejscu.
Okej.
Najdroższy Sairi. Zostawiłem ci tę wiadomość w obliczu konfrontacji z moim największym strachem. Na wypadek, gdybym nie wrócił. Ludzie Trójcy wielokrotnie proponowali mi przystąpienie do ich organizacji. Z wielu powodów odwlekałem moment udzielenia im ostatecznej odpowiedzi. Nie mogę jednak dłużej zwlekać. Mają dostęp do zasobów, których potrzebujemy, by nakarmić Paititi i uratować nasze miasto przed tą okropną klęską głodu. Muszę zapomnieć o strachu i pogodzić się z tym, że ryzykuję życiem dla dobra naszego ludu. Jeśli przyjdzie mi zapłacić tę ostateczną cenę, wiedz, że zrobiłem to z dumą i niczego nie żałuję. Twój kochający brat Amaru.
No.
Muszę umieścić działo w odpowiednim miejscu.
Fajna opowieść, ale musimy wrócić do tego działa. <laughs>
Muszę umieścić działo w odpowiednim miejscu.
Trójca musiała je tutaj zostawić. Powinno nadal działać.
O ja. <laughs>
Muszę pozbyć się tej przeszkody.
Aha. Czyli co, działem, tak? No to próbujmy. <laughs> No. Działo sprawne. <laughs> Wow. Oż ty. <laughs> Mało brakowało. Skakuj. Co tu mamy? Ulala.
Ta brama nie była zwykłym zabezpieczeniem. Skrywała ten grobowiec. Amaru wiedział, że tu jest.
Wiedział i nie powiedział. <laughs> No dobrze. A będzie trzeba przeskoczyć, nie? Wow.
Te zarodniki są zbyt śmiercionośne, żebym mogła tędy przejść, ale nie przebiję się sama przez tę barierę.
Co tam jest? Oj, oj, oj. No to by trzeba tam iść, nie? Ulala. Armatka stoi. <laughs> Co dalej?
Nie zostawili tu tego bez powodu. Musi do czegoś służyć. Nie zostawili tu tego bez powodu. Musi do czegoś służyć.
Zaraz sprawdzimy.
Nie zostawili tu tego bez powodu. Musi do czegoś służyć.
Okej.
Mam tu dwa tory, a sanie można umieścić na każdym z nich.
To do kręcenia.
Mam tu dwa tory, a sanie można umieścić na każdym z nich.
To zobaczmy, jak tutaj, na czym to polega.
Te sanie służą do przemieszczania jakiegoś ładunku.
<coughs> Grypka.
Te sanie służą do przemieszczania jakiegoś ładunku.
Coś tu widzę, że jeszcze pozbieramy sobie. I chyba tam będzie trzeba wrócić, nie?
Te sanie służą do przemieszczania jakiegoś ładunku.
O! Ty, panie. Ciekawe. W tą? Czy w drugą? Próbujmy.
Czyżby tutaj trzeba było wpiąć? Aha. A co? A teraz co?
Muszę zrobić to szybko.
Że co? A ty widzisz. Nie przebijesz się. Chociaż czekaj. <laughs> O nie. No, próbujemy jeszcze raz, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A widzisz. Teraz mi tam nie spadnie tak nisko, nie? Tak? Dobrze? Kombinuję? <laughs> Chyba tak, nie? Bingo! <laughs> I mamy przejście. Okej. Idziemy, bo tutaj niezbyt świeży oddech. <laughs> Tu jest wejście, ale czekaj. Co tutaj jest? Aha. Okej. To nic nie ma, to możemy iść.
Kasiorki mamy max. A tam jak wejdziemy? A, tutaj, tak? Dobrze. Tu sobie przejdziemy. Okej.
Boże, tyle trupów. Muszę unikać tych zarodników.
<laughs> No, ładnie. Coś tu mamy?
Zgodnie z oczekiwaniami, Amaru ukończył szóstą pieczęć w pięknym stylu. Co więcej, zdobył najwięcej punktów w historii tej próby, co świadczy nie tylko o jego wysokich umiejętnościach, ale także o budzącej wielki szacunek determinacji. Uważam, że będzie moim godnym następcą. Podpisano dr Dominguez. To nie jest żadne nazwisko, tylko tytuł, którym posługują się przywódcy Trójcy. PS. Mieszkańcy Paititi mają niezwłocznie otrzymać jedzenie w ilościach, które pozwolą rozwiązać problem głodu, zgodnie z obietnicą, której udzieliliśmy Amaru w zamian za dołączenie do naszej organizacji.
Okej. Teraz co? O nie! Tu sobie nie przejdziemy, a tam nie wejdziemy. <laughs> To trzeba jednak tą górą iść. No to jak tam trzeba wejść?
Także tego. To chyba górą, nie? Ale czy ja tam doskoczę? No zobacz. O nie. Dobrze. Próbujmy dalej. Tutaj! Patrz, widzisz? O, ja tam próbowałem gdzie indziej. O. <laughs> Tak jest. <laughs> Mamy to. O drapieżcy. <laughs>
Cała ta konstrukcja służy do egzaminowania przywódców Trójcy. Gdyby Amaru szybciej zdecydował się postawić na Trójcę, daliby mu wówczas jedzenie jeszcze zanim Sairi wyruszył na łowy i zginął. Nigdy więcej się nie zawaham. Amaru złożył tę obietnicę swojemu martwemu bratu, posługując się językiem, którego nie znał nikt w Paititi. Znam pewną osobę, która może to wszystko potwierdzić.
No dobrze, jak mamy wrócić, no to wracamy, nie? Tu sobie możemy chyba skoczyć. Oj, albo i nie. <laughs> Dobrze. Gdzie to jest? Tutaj, tak? Kawałek jest. Może będzie szybciej. Jak się przemieścimy, co?
Chyba tutaj, nie? Tak jest. Dobrze trafiliśmy. To co? Idziemy pogadać, nie?
A, to znowu ty. Znalazłaś to, czego szukałaś?
Tak sądzę. Znalazłam więcej, niż się spodziewałam.
Wyglądasz, jakby coś cię trapiło. Co ci chodzi po głowie?
Widziałeś tu kiedykolwiek Amaru po tej klęsce głodu?
Znaczy się po śmierci jego brata. Mówiłem, że byli nierozłączni. Kiedy Sairi zginął, jakaś część Amaru umarła razem z nim. Wrócił tu tylko raz, niedługo po tym, kiedy to się stało. Poświęcił się bez reszty sekcie Kukulkana. Wydaje mi się, że śmierć brata na zawsze zmieniła jego priorytety.
Dziękuję. Nawet nie wiesz, jak bardzo mi pomogłeś. Korianka miała rację. To koło jest dla Amaru ważne. Możliwe, że uważa je za najcenniejszą rzecz, jaką posiada. Nie mamy żadnego powodu ani prawa, żeby mu je odebrać.
Mhm. No to idziemy zwrócić, nie? Te magiczne kółko. A, to znowu się pójdzie bardzo powoli, to pójdziemy tamtędy. Okej. Jeszcze kawałek. I powinniśmy być na miejscu. Nie tędy. Aha, strój. Okej. Dobra. Idziemy się przebrać w takim bądź razie. Tu mamy najbliżej. To się przebierzemy i wrócimy. <laughs> To nie jest to. Mamy to. No i teraz powinni nas puścić. <laughs>
Oddaj mu to. Amaru!
Czego chciała ta bezczelna kapłanka? Co? Jak? Daj mi to!
Okej. Czekaj, wrócimy się przebrać z powrotem. Dobrze. Włączymy to. I co tu musimy wrócić, tak? Okej. No to jakoś tam musimy się przedrzeć. To na prawo, bardziej, na lewo. Let's go.
Tutaj, nie? O. No. I jesteśmy na miejscu.
Wróciłaś. Czego się dowiedziałaś?
Chyba trochę za dużo.
Co się stało?
Zwróciłam koło szyfrowe Amaru. Te wiadomości nie miały dla rebelii żadnego znaczenia. To było coś osobistego. Pamiątka, która przypomina mu o tym, jak bardzo kochał swojego brata Sairiego. Te wiadomości prowadziły do skrytek, których bracia używali w mieście. Znalazłam w jednej z nich jedzenie, które dostali od Trójcy, żeby przetrwać klęskę głodu. Rzecz w tym, że Sairi o niczym nie wiedział, ponieważ był już martwy.
Amaru był kiedyś innym człowiekiem niż teraz.
Niezależnie od swoich wad, nadal wierzy, że działa w najlepszym interesie Paititi.
Wiem. To miasto zawsze było bliskie jego sercu, podobnie jak jego mieszkańcy.
Razem z rzeczami, których żałuje.
Okej. To sobie właśnie zakończyliśmy naszą misję. Zobaczcie sobie, co tu jeszcze mamy ciekawego do odblokowania. A co tu jeszcze mamy? Tylko mamy ograniczony budżet. <laughs> Dobrze. Sobie weźmiemy. Co tu mamy ciekawego? Pistolecik do ulepszenia.
Okej. Coś tu niby jeszcze jest, ale... Dobra, nie będziemy zanudzać. Okej, widzowie. To już będzie koniec za dzisiaj. Także dzięki za oglądanie i oczywiście zapraszam na kolejny. Na razie, cześć!